Witajcie, dzisiaj mamy ciekawego pacjenta, a mianowicie jest to Passat B sześć, dwa litry T D I, sto czterdzieści koni, szesnastka jeszcze na dodatek. Żeby uniknąć ryzyka, e, zatarcia silnika, po prostu usuwamy wałki wyrównoważające i po prostu s-, wkładamy zwykłą pompę od jeden dziewięć. Pokażemy Wam, jak, e, to wszystko przerobić, wymienić, żeby to wszystko grało. Jeśli chcecie się zrobić taką modyfikację, zmienić to wszystko, żeby auto już było wieczne i nie martwiliście się, jak wyjedziecie na autostradę, czy nawet jeżdżąc, kręcąc się po, gdzieś po tam po mieście, czy gdzieś, żeby po prostu zaświeci się kontrolka i może być za późno na wyłączenie. Wyrzucamy te badziewie, które producent nieudolnie wymyślił i wkładamy zwykłą pompę od jeden dziewięć. Pokażemy Wam, jak to przeprowadzić i tyle. No, zabierzamy się do ro-, do roboty. Trzeba zacząć rozbierać rozrząd, trzeba rozrząd rzucić, bo trzeba tutaj, e, dostać się do jakby do wału, żeby zmienić po prostu zębatkę na wale. Dlatego rozrzucamy cały rozrząd, wszystko. Miskę mamy już ściągniętą, bo tutaj sprawdzaliśmy, jak, w jakim on jest stanie. Później może jak ściągnę całe wałki wyrównoważające, to pokażę Wam, jak jest już luz. Chociaż nie wiem, czy to będzie widać, ale pokażę Wam, jaki luz jest, bo luz jest już troszkę spory na tym imbusie i myślę, że za niedługo, za jakieś, no nie wiem, nie wiem ile, ale za jakąś niedługo mógłby się obrócić, bo już jest dosyć na nim spory luz. E, słuchajcie, to tak, ściągamy koło, no normalne raczej. E, i ściągamy tą, e, ściągamy tą połówkę nadkola, co nie? E, i, bo nie ma sensu ściągania całego, bo i tak ono jest podłużnica i to nic nam nie da. Połówkę tą nadkola odkręcacie, wyciągacie tą połówkę w przypadku Passata B sześć.
'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining?
Dobra, no i teraz musimy się pozbyć tego całego gówna stąd. Więc odkręcamy tutaj śrubę, cały napinacz wyrzucamy. Mamy trzecią. No ten i napinacz tam powinien zejść. Dobra, e, także ten. Zobaczymy sobie jeszcze, w jakim stanie jest e, ten nasz układ piękny. E, tutaj wyciągamy zabezpieczenie Segera. Sobie pomagam, żeby komuś, może jak ktoś też nie będzie wiedział, to takimi dwoma szpikulcami, normalnie to są szpikulce takie o, do tego i po prostu takimi dwoma szpikulcami sobie łapię i go wyciągam. No i jak widzicie, on już jest, nie wiem, czy to będzie widać, czekajcie. No. Może na tym. Już jest, e, nie wiem, czy to będzie widać, czy to złapie, ale on już, on już zaczął się obrabiać. O, on już, on już zaczęło go, zaczęło go obracać. Jeszcze nie jest, jeszcze nie jest taki jakiś tragiczny fest, ale już, już jest podjechany. Już jest podjechany.
Dobra, pokażemy wam jeszcze, jaki był luz na tym imbusie. Pokażemy wam jeszcze luz, jaki był na tym imbusie w tym gnieździe już. Taki o. Już imbus się po prostu kleszczy, bo jak go obrócę, to mam problem z wywróceniem go, już się powoli kleszczy. Jeszcze jakieś chwilę i by się zaczął wracać, bo już się kleszczy. O. Nie wiem, czy to dobrze widać, ile on się obraca. Tutaj nam w-, w-, przeciwwaga się nie rusza, a on się tyle obraca. O. Tutaj to jeszcze nie było rozbierane, to przejechało sto trzydzieści osiem tysięcy, już jest wyrobione, widać ostro. Jeszcze chwilę by pojeździło, ale to już niedługo. Myślę, że gdzieś do stu pięćdziesięciu by się obrócił. Dobra, także rozkręcamy e, te śruby na e, Torxa dziesiątkę. E, tak, dziesiątkę, dziesiątkę. E, na Torxa dziesiątkę, te na trzynastkę nie ruszamy, bo te na trzynastkę trzymają płytę, a te na dziesiątkę przykręcane są do, po prostu do bloku silnika.
Będzie trzymało? Ta jest możliwe. Ta jest możliwe, że będzie. Okej,
Jeszcze ta malutka tutaj na dziesiątkę kluczyk. Okej. No i mamy to. Trochę jest pomieszane te śruby, jednak nie tak jak myślałem, że po prostu to i to. E, nie, nie jest tak. E, jest to przemienne. Także musicie popatrzeć. Jest ogólnie, o widzicie, łapana na te e, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem śrub. I tutaj jest taka cieniutka, która właśnie idzie. No, zobaczycie sobie. E, dobra, także to całe idzie do śmieci, do złomu. To już nie będzie nikomu potrzebne. Łańcuszek też będziemy zmieniali. Koło. O. To koło trzeba, tutaj jeszcze wam pokażę, to koło trzeba wyciąć. To jest bardzo precyzyjna robota. Czy tam bardzo precyzyjna robota. Ja ogólnie wytnę je. Można je próbować jakoś ściągać i tak dalej. Ja je y, wytnę, bo moim zdaniem chyba to będzie najbezpieczniejsze, bo tutaj ogólnie, jak nie wiem, czy będziecie to widzieli, ale tutaj jest dosyć mało miejsca, żeby ściągacz jakiś założyć. No możecie coś kombinować. Ja jeszcze w sumie pomyślę, ale raczej chyba będę to ciął. Tutaj po prostu odetnę te koło, wtedy ono się zrobi luźne i wtedy to y, ściągnę, zbiję je po prostu tutaj. Tylko je tak o tutaj rozetnę, utnę tak o, a to będziecie widzieli. Tutaj je tak przetnę I wtedy ja będę tutaj najwyżej bił i, i ono wtedy mi się wydaje, że się podda, bo tu po prostu nie będzie trzymało. Ale jeszcze zobaczę jakiś ściągacz, spróbuję jakiś, mam ściągacze, spróbuję, czy coś tutaj nie wcisnę, jak mi się coś uda wcisnąć, a coś pójdzie, no coś wam pokażę, a jak nie, no to zobaczycie, jak to wycinam mniej więcej. Tylko to musicie uważać, żeby wału nie, nie ruszyć, bo jak ruszycie wał, a jeszcze w miejscu gdzieś, gdzie uszczelniacz przychodzi, no to macie praktycznie ten, yy, yy, macie praktycznie wał do złomu, bo on będzie ciekł, będzie się lało z niego i tak dalej. Nie możecie ruszyć tutaj tego miejsca na uszczelniacz. Także to jest precyzyjna robota. No. Próbowałem tu paru ściągaczami i raczej bez podgrzania to nie wyjdzie, a nie mam akuratnie palnika teraz. Eee... Także co, tniemy. Ja sobie nawinąłem, jak widzicie, taśmę izolacyjną. Grubo sobie nawinąłem taśmę izolacyjną, żeby po prostu nie przejechać tej, tej grubo nawinąłem taśmę izolacyjną i będę ciął tutaj po prostu te koło. Dobra, słuchajcie, patent jest inny. Jednak taśma to jest trochę niewypał, bo jest cienka, podatna i tak dalej, co nie? Znajdźcie sobie opaskę. Najlepiej jakby to była ta zaciskana oryginalna od Volkswagena. Bo ona, widzicie, tutaj macie równą tą płaszczyznę, bo te zwykłe opaski skręcane czy coś, to one mają tutaj wypuszczone i trochę by była nie za dobra i ona też jest fajna, gruba. I znajdźcie sobie najlepiej taką, ona akurat fajnie mi pasuje na wał, zobaczcie sobie. I ona, widzicie, wchodzi praktycznie, że idealnie, co nie? I jeszcze tutaj obwinąłem taśmą, tutaj dookoła, po co? A mianowicie, żeby mi się ona nie zsunęła, bo jak się zsunie, a prze, przeszlifujecie wał, no to będzie lipa. Dlatego tu ją docisnąłem do końca, ob, ob jeszcze taśmą tutaj z zewnątrz obwinę i zeszlifowałem. Tutaj akurat tak rozwaliłem koło, biłem po prostu brechą, e, biłem po prostu młotkiem i ono się rozsypało. E, I wyleciała mi i została ta druga jakby część ta od koła, ta blaszana taka, widzicie tutaj. I mogłem sobie szlifować bez tam jakby tak obawy, że przeszlifuję tutaj stopę korbowodu albo coś. Po prostu widzicie, tutaj jeszcze jakieś zabezpieczenie jest, wszystko i to po prostu szlifowałem i opierałem się na tej blaszce bez tam obawy, że, że, że ten, że, że ten, że po prostu coś przeszlifuję. Lepiej, żeby się nic nie przeszlifowało, szczególnie tutaj jak jest łączenie tego dekla. No i popatrzcie, zeszlifowałem go nie do końca, bo nie wiem, czy to zobaczycie, ale zostało z jakiś, no, milimetr. Ale patrzcie.
Ja go obracam, a wał stoi. Dobra, zbijamy to, póki jeszcze jest gorący od szlifowania, bo zaraz się zastoi, też zbijajcie to jakoś na szybko, póki szlifowaliście. Dobra, widzicie, mamy zbite. To było pod spodem jakoś tak, jak się nie mylę. Tak o, widzicie, ile jest doszlifowany. Nie do końca, ale wystarczyło. Nie jest przeszlifowany na końca. Tutaj tyle o, wystarczyło. I żeby to zbić, po prostu tutaj się oparłem breszką, pukłem. Nawet nie stawiało jakiegoś dużego oporu. Zeszło praktycznie bez jakichś tam większych yy, uderzeń. No, tak to macie wygląda. Dobra, i tutaj widzicie sobie, co potrzebujecie w zamian za te wałki. To już klient sobie kupił. I ogólnie tak, potrzebujecie trzy śruby takie długie do przymocowania tej pompy. Bo ona, widzicie, trzyma się na trzech śrubach. Pompę oleju oczywiście, ze starego typu z jeden dziewięć. Smok, zależnie od wersji, krótszy, dłuższy. Zębatkę od napędu pompy oleju, która przychodzi na wał, ta nowa, zamiast tamtej dużej. Łańcuszek rozrządu, łańcuszek napędu pompy oleju, napinacz łańcuszka pompy oleju i, i uszczelniacz wału nowy w zestawie dostaliśmy. Tyle. To są dwie śruby od tego smoka. Muszę... Dobra, słuchajcie, mamy tutaj co mamy? Koło włożyliśmy, koło jak włożyliśmy? No po prostu kładziecie je na, gdzieś tam na, na, sobie na stół, e, grzejecie palnikiem, najlepiej podgrzacie wtedy ten, nie wiem, czy opalarką się da, nie próbowaliśmy, nagrzaliśmy to palnikiem, jak się już troszkę zrobiło ciepłe, to po prostu wkładamy je na wał, wchodzi bez żadnego wbijania, bez niczego, po prostu wkładacie i tyle. Ona jak wystygnie, znowu się obkurczy i, i będzie po prostu dobrze. E, to tyle z tematu zębatki. Po prostu grzejecie palnikiem, wkładacie na wał i zapominacie. Dosuwacie do tego e, numerami, tak jakby e, numerami, musicie tu mieć numery. E, zaraz to najwyżej tutaj się przybliży. I tutaj, o widzicie, tu numery muszą być z przodu, bo ona jest tak jakby macie dwie, e, jakby wam, jakbyście ją obrócili do, do odwrotnie, to by wam łańcuch szedł trochę pod skosem, bo by za, za dużo się dosunęła z, na wał, bo ona po prostu z tej strony od wału jest szersza, a z tej na zewnątrz jest węższa. To musicie o tym pamiętać, że numerami na zewnątrz. Eee, to tak, e, no co, łańcuch mamy przeczyszczony, bo to jest wszystko ogólnie w używce kupione.
Pompę rozebrałem, zweryfikowałem jej stan, bo jest ona używana, jak widać. E, o, może macie tutaj jeszcze numery tej pompy, jakbyście szukali coś. To jest ogólnie kod, nie wiem czy mówiłem już, to jest oznaczenie silnika B K P, jak się nie mylę, tam będzie w opisie. Jest rozebrana, zweryfikowany stan tej pompy, jest wszystko ok z nią. Dobra, yy, także mamy. Tutaj słuchajcie, yy, jest zrobione tak, ten gwint, co wam powiedziałem. Yy, ostatnia śruba od, yy, ostatnia śruba od yy, wałków, czyli po prostu yy, czwarta tutaj i u góry jest otwór, to jest właśnie zasilanie tutaj. Wiertło osiem osiem, przewiercone pod gwintownik yy, dziesiątkę, yy, nagwintowane, wkręcona śruba, yy, na klej, zakręcone, yy, dziękujemy. Tutaj po prostu jest yy, do wałków idzie olej i, i po prostu musimy ją zaślepić. Yy, no i tyle. I tak, tutaj przychodzi, tu jest przykręcana śruba od napinacza, co nie? Tu jest przykręcona śruba od napinacza, a tutaj on wchodzi do środka. O i tak o. I po prostu zakładacie to na ten, dokręcacie. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj wymieniony uszczelniacz w tej obudowie. Jest nowy założony uszczelniacz. I słuchajcie, e, smarujemy tą obudowę silikonem. Tylko aby, aby. Ma się powierzchnia za, zabarwić, żadnych glutów, cieniutko, cieniutko, wystarczy to. To są już tak fajnie zrobione płaszczyzny, że naprawdę delikatnie tylko i zabarwienia tego chodzi. Wkładamy pokrywę. Tutaj mamy już wszystko. Można to widzieć. Uważajcie też, jak wkładacie, żeby wam się uszczelniacz nie podwinął na wale. Tu akurat wszedł fajnie. Dobra. O. Siadła widać. Dobra, słuchajcie, jeszcze e, mały upgrade tego ogólnie. E, tak, co musicie zrobić? Wyłamać ten e, bolec z jednej strony, jak e, ona przyjdzie wam tak, to musicie wyłamać, tu jest z drugiej, z drugiej strony jest takie samo. Musicie to jedno wyłamać, bo wam nie wejdzie i da troszkę jest e, otwór przesunięty. Znaczy to już zależnie od tej śruby, od tej, o tutaj, bo Tutaj, jak zerkniecie, to ta śruba wchodzi nam w ten otwór. Akurat jest tak dobrze zrobiona, właśnie fajnie, że wchodzi nam w ten otwór, czyli mniej więcej to musicie złamać. W naszym przyku-, przypadku na podług tej śruby to musimy to złamać i delikatnie wyszlifować. Już wam pokazuję. Mm, o tutaj, no, tutaj musicie wyszlifować delikatnie tu i tu. Zaraz pokażę wam w sumie na tym, na, na, już, na, na pacjencie. O, tak. I widzicie, tutaj mamy tą śrubę naszą, zaślepkę. I widzicie, o, i fajnie wchodzi wszystko. I musieliśmy tak, tutaj zeszlifować, bo by nam miska się y, po prostu weszła i oparła się na plastiku. Dlatego musieliśmy podszlifować ten, ten plastik i wyłamać ten jeden bolec, żeby po prostu nam to weszło, bo inaczej by nam tu nie weszło e, na to miejsce, co nie? A tak poza tym to, no i widzicie, fajnie, fajnie akurat nachodzi na ten, na ten otwór. Pas, pasowy, pasowny taki jest, wszystko fajnie, że o, wchodzi. Zakładamy rozrząd, skręcamy i zobaczymy, czy to żyje.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what.
Wszystko poskładaliśmy, powymienialiśmy sobie od razu filtry, filtr paliwa i, i powietrza. Musimy to sprawdzić ciśnienie na, na pierwszą rzecz. Także odłączyliśmy tutaj wtyczkę od pompowtryskiwaczy, od tego, no nie będę wyciągał, bo ten, zobaczycie sobie, tam jest wtyczka, odłączyliśmy ją po prostu, ona ta jest cała odłączona od zasilania, od pompowtrysków, żeby nie odpalił. I tutaj mamy w podstawie wkręcony filtr, w podstawie filtra oleju mamy wkręcony manometr do sprawdzenia ciśnienia. No. Tam znajdziecie, to po prostu trzeba wykręcić czujnik e, od ciśnienia oleju i wkręcić e, czujnik, i wkręcić e, adapter do, do pomiaru. To jest czujnik. No, wykręcamy go, wyciągamy wtyczkę, wykręcamy go i wkręcamy na jego miejsce e, adapter. Dobra. Dobrze. Idziemy zobaczyć, czy to coś podziała. Dobra.
Been a wild out for the weekend. Me, myself, and I, my three friends. Niggas never thought they didn't leak in. ASAP, niggas finna sneak in. To the crib, me and my Niggas feel it. You know we finna kill it. You don't really want that Glock, boy. You don't really wanna feel them shots, boy. You a B boy, I'm a black boy, I'm a D boy, I'm a hot boy. Six shots got me feeling like pop, boy. Party all night, shit don't stop.
Dobra, jak widzimy tutaj e, na zimnym silniku mamy gdzieś ciśnienie około czterech barów. Na ciepłym silniku widzicie tak jak teraz, jak jest rozgrzany dziewięćdziesiąt stopni, to widzicie, macie takie ciśnienie. Operacja skończona, pacjent żyje. Po przejechaniu przejechaliśmy się już, zrobiliśmy gdzieś około sześciu kilometrów nim. E, nic się nie dzieje, wszystko jest ok. E, silnik no delikatnie widać e, zaczął drgać, no jest większe drgania na silniku, jednak z wałkami on chodzi jakoś tak e, bardziej, e, bardziej stabilnie, można powiedzieć. Nie ma takich e, drgań, ale jakoś to nie przeszkadza w środku, nic nie czuć. Jedynie, że widzicie jak teraz, jak on był z wałkami, przyjechał do mnie, a po prostu chodził to równiutko, nic z silnikiem. Można by było wodę, woda by praktycznie się nie tego, a tutaj jedynie drga trochę, jest trochę drgania, ale tak poza tym jest wszystko ok. Pracuje normalnie, nie ma żadnych zastrzeżeń, nic się nie dzieje kompletnie. Także jak chcecie uniknąć później jakiejś drogiej naprawy, polecam zmianę jak najbardziej. Będziemy najwyżej, zobaczymy jak, jaki czas będziemy najwyżej, jak coś pytajcie, jakbyście coś nie wiedzieli, coś chcieli się dowiedzieć na temat tego, pytajcie, odpowiem, nie ma problemu. To tyle, na razie do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, subskrybujcie, lajkujcie, do następnego.
When you sleep and you won't come back from that. Benjamin three stack, and it's back. She lives in my lap.